O! Jest iridium więcej! O! Witam wszystkich bardzo serdecznie Impo w tym odcinku z Planet Crafter. W dzisiejszym odcinku zwiedzimy sobie ostatnie miejsca, których wcześniej dokładnie nie zwiedziliśmy. To się ja je zwiedzę i jeżeli będzie coś ciekawego, to wam pokażę, jeżeli nie, to nie pokażę wam. <laughs> Jeśli zobaczyć te rzeczy nudne bardzo, to sami sobie zagrajcie. <laughs> Tak, ale w dzisiejszym odcinku też dobudujemy sobie ostatnie piętro w naszej bazie, które będzie o tam, o tam, tutaj o, tego jeszcze nie widać, ale będzie go widać. I sobie pobudujemy więcej ciekawych rzeczy, takich jak na przykład rakiety. Sobie je powystrzeliwujemy, jeżeli mi się to uda w ogóle. Jeżeli mi się to uda, bo jak wiecie, jest pewien problem i iridium znikło mi. No nie wiem, co się stało z iridium, miałem pojęcia. Ci, co oglądają poprzednie odcinki, pewnie wiedzą, a ci, co nie oglądają poprzednich odcinków, to wam powiem tylko, że ktoś mi ukradł iridium całe. A nie wiem kto, nie wiem, co się stało. Ale mniejsza o to. Ja teraz pozbieram z materiałów, które mi się bardzo przydadzą do budowy tego co na górze. Mam ich mało. I zobaczymy, ile będziemy ich mieli w skrzynkach. Po prostu pozbieram. Kurde, jak ja mam to wszystko zebrać? Tego jest za dużo. Ja potrzebuję titanium i irona głównie. Jak ja mam to zebrać wszystko? Przecież tego jest za dużo. Wiecie, myślałem nad tym, że ja sobie te rzeczy wezmę. Wezmę sobie te rzeczy i je po prostu wyrzucę na ziemię, co nie? Tak jak normalnie bym mógł zrobić, wyrzucić po prostu na ziemię rzeczy, których nie potrzebuję. Tylko problem jest taki, że te rzeczy sobie zostają na podłodze i one nie znikają. A gorsze jest to, że potem się ich podnieść nie da. Jak gdy chcę je podnieść po czasie, to one zamieniają się w stałe rudy. I żeby tą rudę podnieść, trzeba ją wykopać. Czyli jeżeli ja wyrzucę sobie 30 rud, to będę musiał wykopać 30 rud potem. No i teraz tak myślę, że trochę słabo będzie z tymi materiałami, bo nie wiem, jak to rozwiązać jeszcze. Ja będę musiał wziąć te materiały wszystkie i w jakimś miejscu, po prostu w jednym miejscu wywalać. Przydałby się kosz w tej grze. Bardzo by się przydał jakiś kosz, do którego wrzuca się rzeczy, one się palą. No bo te, które są OP, no ja zbiorę sobie wszystko stąd, pyk, zbiorę sobie wszystko stąd, już mam pełny ekwipunek, no i ja mam 3 skrzynki magnezju. Nie chcę tego magnezu, mi ten magnezjum nie potrzebny do niczego jest. No ja musiałbym pójść tutaj i chyba... Mogę jakimś skrótem klawiszowym? Kurde, nie ma skrótu klawiszowego. Muszę tak klikać w ten sposób, nie? I ja użyłem ten magnezjum całe, bo jego totalnie nie potrzebuję. No i ten magnezjum będzie stał tutaj i potem ja będę musiał je wykopać, żeby je podnieść. Tak mi się wydaje. Zobaczymy, sprawdzimy w sumie, czemu nie. Nie chcę, ten magnezjum tam leży i niech sobie tam będzie. Ja nie chcę więcej magnezjum niż 3 skrzynki. Nie chcę. Do niczego mi to potrzebne nie jest w życiu. Do niczego mi nie jest potrzebne. Po co mi to magnezjum? Jak coś chce, to magnezjum o tam leży, możecie sobie wziąć. Chcecie, to weźcie sobie. Ale ja nie potrzebuję, ja nie chcę. A pewno aluminium będę zbierał z wielką chęcią. Mam go bardzo mało i do craftingów na pewno się przyda przeróżnych. Nasze magnezjum, no w sumie możemy zebrać sobie jeszcze 4 magnezjum, nie? I wsadzić tutaj, czemu nie? A z silikonem wygląda sytuacja. Dwie skrzynki pełne, trzecia prawie pełna. Dobra, to silikon też niedługo przestaniemy zbierać. Kobalt też prawie cały jest pełny. To ja zrobię tak, że dopełnię nasze wszystkie skrzynki, żeby miały po 3 sloty, oczywiście nie aluminium, bo to chyba nie dam rady. No ale wszystkie inne Dopełnię je na maksa. Jak je dopełnię na maksa, to zaczniemy budowę. Albo zwiedzanie, nie wiem. Dobra, skrzynka z magnezjum idealnie <laughs> cała zakryta. 3 skrzynki magnezjum, ja pitole. Ja mógłbym mieć tego jeszcze więcej, gdybym tylko chciał, gdybym tylko miał taki cel albo marzenie, to już mogę mieć, nie? Fajnie, co nie? Jak macie marzenie posiadania tyle materiałów, to o tak se macie. Wspaniale, wspaniale to było. A niestety w życiu tak łatwo jak w grze prawdopodobnie nie jest. Znaczy, może jest to na podobnych zasadach, powiedzmy, upraszczając to bardzo mocno, ale jest trudniej, tak? To jest wyższy poziom gry. Tak jak macie na przykład, nie wiem, hardcore w grach, to tam macie super ultra monster hard, niesamowicie super duper ekstra hardcore mod, śmierć, dead i wszystko inne. I tak się nazywa poziom w realek jest, jak się gra, nie? To właśnie taki poziom my mamy, wszyscy. A w grach to jest jakiś easy, tam hard, medium, to jakieś poziomy dla noobów, to są poziomy dla noobów, nie? My gramy dopiero, my wszyscy gramy dopiero w poziom, który jest powalony. Ten poziom zawiera 30 słów. Tak ciężki poziom to jest. Jakby w grze taki poziom mieć, to niby w to grę nie grał. Każdy by kupił tą grę i potem oddał ją, <laughs> bo nie chciałby grać w nią. Tak by było. Znaczy no, może znalazłoby się kilka osób, co by chciało w nią grać, nie? <laughs> Może. Iron mocno nam się zbiera, to fajnie, bo ja Irona Muska bardzo lubię. To ja fanem jestem Irona Muska. Zawsze byłem. <laughs> Dlatego dobrze go mam dużo. Magnezjum full oczywiście. Kobalt oficjalnie mamy 3 skrzynki. Kobalt też jest cały zapełniony, 3 skrzyneczki pełne. O tak, silikonu już za chwilę będziemy mieć 3 skrzynki, bo tu brakuje tylko jeszcze 2. No, nieźle. Nieźle sobie pogrywamy. Ja chyba, jak tak zrobię w sumie, że już te materiały wezmę na 3 skrzynki, to może tych ekstraktorów trochę poniższę. No się nie wiem w sumie. Czy opłaca się? Nie, zostawię. Dobra, 2 silikony tylko potrzebuję, ale aluminium. Dobra, zbiorę może wszystko stąd po prostu. Zbiorę wszystko stąd, a tego co nie potrzebuję to wyrzucę. To może gdzieś bliżej, o tutaj, o. Dobra, czyli tak. Na pewno tylko 2 silikony potrzebuję, to silikon leci, magnezjum w ogóle nie potrzebuję, pyk, pyk, pyk. I kobaltu też już w ogóle nie potrzebuję, chociaż wiem, że jego się potem zmarnuje dużo więcej. Dobra, wyczyściłem wszystkie ekstraktory. Mają maksymalnie po jeden, po dwa itemy, bo się zrespiły nowe. O, tu są akurat fajne itemsy. No, zaraz to wezmę. <laughs> Tutaj leżą itemy, których nie potrzebuję. Jak widzicie, bardzo dużo to jest magnezjum i silikonu. I zaraz wrzucimy sobie go jeszcze więcej. Wiem, że dla części z was może to być widok wręcz okropny i straszny. Ale to naprawdę nie jest do niczego w tej grze już potrzebne. To jest cały silikon, cały kobalt i magnezjum, którego nie potrzebujemy, bo mamy już 3 skrzynki pełne tych rzeczy. I on to właśnie to siedzi. Dobra, wezmę sobie na pewno żelazo i titanium i aluminium, bo to są te rzeczy, które najbardziej obecnie potrzebuję i których mam obecnie najmniej ze wszystkich innych. I to tyle, dobra. Ekstraktory wyczyszczone, to co nam obecnie mamy to styknie. Patrzcie, ile mam jeszcze w ekwipunku Irona Muska, titanium, I aluminium. Teraz sobie to włóżmy i zobaczmy, jak wygląda sytuacja ze skrzynkami z tych rzeczy właśnie. Mamy pełną skrzynkę aluminium. Wow, mieliśmy jakieś 5 aluminium, teraz mamy pełną skrzynkę i następną się zapełnia powoli. To już jest spoko opcja. Teraz oczywiście titanium i Iron Mask. Iron Mask tutaj się zbiera. Druga skrzyneczka już i druga skrzyneczka oficjalnie jest pełna. Mamy w końcu dwie skrzynki Irona Muska i trzecia się powoli robi. O tak, dobra. A to się robi titanium. Mamy całą skrzynkę titanium i druga skrzynka titanium praktycznie się cała zapełnia. Titanium mamy trochę, trochę mniej niż Irona, ale też nie jest go najmniej. No oczywiście silikon cały pełny, kobalt cały pełny. Kobalt się przyda akurat do ściany i w ogóle, bo będziemy robić wszędzie, wszędzie szkło. Bo czemu nie? Magnezjum całe pełne. Dlatego mi ten magnezjum będzie, nie mam pojęcia. Magnezjum jest takim low tier surowcem, którego się bardzo mało używa potem w grze dalszej. Dlatego on jest praktycznie do niczego niepotrzebny. Na pewno spoko, jakby twórcy coś z tym zrobili. Dobra, zbierzę przy okazji może nasze nasionka tutaj, bo już są urosły. Czemu by sobie ich nie zebrać? Będziemy pewnie potrzebowali sporo tych niektórych nasion do craftingu, dlatego weźmy sobie wszystko. Dawaj to, dawaj. A już mam inventory full, o ty gnoju, inventory full. Dobra, żarcie. Kurde, ja mam miejsce na żarcie już, co jest? Jakim cudem? Ja chyba nie będę używał tych roślinek, które są useless, wiecie? Przynajmniej na tę chwilę. Czyli tak, ja to co roślinki teraz mam. Czy ja mam tu jakieś miejsce? Mam. To co mam teraz, czyli na przykład beansy wyrzucę. Squash seedsy wyrzucę i te oniony też wyrzucę. Zostawię tylko eggplant i zostawię tylko jedzenie właśnie tego typu, co do craftingu się przydaje. Ja też oczywiście można jeść i w ogóle, więc czemu nie? Bo to se zjem. Napiję się czegoś pić, ja bardzo chcę. Mam dużo wódki, nie? <laughs> Wódki mamy dużo. To ja nie wiem, po co ja ją piję, skoro ja mogę się napić się z jeziora, ale no już miałem mało tego, więc czemu nie? Dobra, pyk. Bierzmy resztę i zasadzimy tylko te, które są serio nam przydatne obecnie, bo będziemy łatwiej je zbierać, a żarcia ten moment nie potrzebujemy więcej, jak będziemy chcieli, to w każdej chwili możemy zdobyć. Dobra. To wkładam tutaj najważniejsze, czyli eggplanty, bo z nich się kraftuje rzeczy różne, przydatne. Czyli najpierw eggplanty idą, a teraz pójdą same mushroomy. Dobra, i ostatnie dwa mushroomy, pyk. Mushroomy mamy wszystkie zrobione i tyle. Tylko to będziemy na razie farmić, czyli te mushroomy i eggplanty, bo tylko to jest nam potrzebne. I dzięki temu będziemy mieć tego dużo, a tak to nie ma miejsca po prostu tyle. Musiałem tu masę skrzynek zrobić te żarcia, a nie chcę tego robić, po co to robić, po co? Będziemy mieć 4 skrzynki żarcia pełne, a to nie jest nam potrzebne do gry w ogóle, to jest za, za dużo żarcia. Dobra, to wkładamy sobie tutaj. A, tu już miejsca nie ma, tu jest jakieś miejsce, tu jeszcze jakieś miejsce jest, dobra. Mamy jakiegoś eggplanta może nowego? Mamy, dobra, to zasadzimy sobie tego nowego eggplanta. Czemu nie? Jeszcze się okaże, że będziemy mieć tyle tych nasion potem, że to wszystko <laughs> zapełni się eggplantami, to już w ogóle, właśnie, co się robi z eggplantów? To się robiło. Fertilizer z eggplantów się robiło, a z mushroomów się robiło Blue Plastic Nugget, który jest bardzo potrzebny i on jest bardziej popularniejszy. Dlatego go też mniej trzeba, to akurat spoko jest, właśnie się tych mushroomów. No, to zacząłem budowę może. Ja wezmę sobie sporo Irona Muska, no tak, 4 linijki, a titanium sobie wezmę 2 linijki i powinno styknąć na razie tak jak jest. Pyk! No i teraz jest drabinka super. Wchodzimy i jesteśmy na wyższym piętrze. O tak, i to będzie nasze piętro wspaniałe, na którym będziemy mieć super, ale to super. Chociaż ja mam super pomysł na bazę, nawet może lepszy niż Mam pomysł, ale nie wiem, czy to będzie... Nie, zrobię to, zrobię to, zrobię to, zrobię to. Wy nie macie pojęcia, o co mi chodzi. Ale to dobrze, bo ja mam naprawdę super pomysł. Kurde, no źle poszedłem. Chciałem pójść tutaj. Kurde, co jest? Gubię się już. Niżej, niżej, o, tutaj, o, dobra. Tutaj, w te miejsce właśnie. I ja chciałem wziąć sobie troszkę więcej kobaltu i oczywiście masa irona. Kurde, mi może nie... Może mi irona nie styknąć. Prawdopodobnie nie styknie. To ja może budżetowo to póki co zrobię. W taki inny sposób trochę. Dobra, zaraz oczywiście ogarniecie, o co chodzi. Może na początku zbudujemy te piętro. No na początku zbudujemy te piętro, a potem pokażę wam, o co mi chodzi. Te piętro będzie takim piętrem, gdzie będzie można, wiadomo, żyć, odpoczywać sobie i tak dalej. Ale nie do końca o to mi teraz chodzi, bo ja będę chciał zrobić coś jeszcze innego. Ale to zaraz, bo potrzebujemy znowu masę irona. Ekstraktory działajcie, bo wiem, że nie styknie mi. Będę musiał od ekstraktorów trochę pożyczyć, więc proszę tam naróbcie tego dużo, proszę. Potrzebuję Irona Maska więcej. Ale tego Irona Maska idzie cały czas dużo, nie? Szkoda, że tych ekstraktorów serio nie da się włączyć, żeby one po prostu robiły to, co ja chcę, czyli na przykład tylko iron wydobywały. To było wspaniałe, nie? Tego brakuje tym ekstraktorom mocno. No znowu irona nie mam. I ostatnia skrzynka irona leci. Kurde, iron się kończy tak poważnie. No nie wiem, czy uda mi się w tym odcinku zbudować to na maksa, zobaczymy. Może się uda. Bo nie chodzi tylko o to, co tutaj... O kurde, chyba powinien to chyba zniszczyć na razie, co? Tak, powinien to zniszczyć na razie. I... Co się stało? <laughs> Czemu wszedłem tam? I zrobić tak. Zrobić tak. I teraz mogę wejść na dół i tu na górze zbudować i mogę tu wejść, tak. I to jest nasze piętro całe zrobione. Ale teraz stawiamy sobie tutaj właśnie o to. No powiedzmy, że zrobimy tak, chociaż może tu na środku to postawię, bo ja teraz coś specjalnego zrobić. Tak, zrobię to budżetowo. Wiem, że to może wtedy gorzej wyglądać, ale zrobię to budżetowo. Czyli tak, tu jest ta rura, co nie? Tu jest ta rura, a my robimy coś takiego jak to, pyk. I ja tutaj zrobię wielką wieżę. Tu będzie wieża. I na górze tej wieży, nie wiem jeszcze jak wielka będzie, ale zrobię ją bardzo dużą. A na górze tej wieży będzie ostatnie piętro. Będzie ostatnie piętro, a na tym piętrze już będzie coś naprawdę interesującego. Czyli taka jest nasza taka główna baza, powiedzmy, w której będziemy sobie mogli, będziemy nie mogli, tylko będziemy spać sobie na niej tam na górze. Jeżeli się da spać w tej grze, pewnie się nie da, ale no, jeżeli się da, to będziemy tam sobie spać. To będzie kozackie. No zobaczcie, o co chodzi. Ile irona, wow, o, dziękuję ci, ekstraktorze, ty wspaniały, dziękuję ci, ale irona mi dał, o kurde. Zaraz, ja nie jestem pewien, czy dobrze zrobiłem, że tą drabinę dam na środku, bo to chyba nie będzie działać tak, jak myślałem, że będzie działać. Sprawdźmy, sprawdźmy. Pyk, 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 I teraz jest to drabina na przykład, dobra. No jeżeli ja bym chciał na przykład wyżej tutaj, czy mogę drabinę na drabinę położyć? Ej, no nie mogę, no. Dobra, czyli to jest głupi pomysł, że ja to zrobiłem. No to może to jednak to zepsuję. I to będzie działało w ten sam sposób, jak działało wcześniej, czyli o tak o. Tak wydaje mi się, że jest chyba najlepiej. I tak oto prezentuje się nasza oto wieża. Ona jest prawie tak wysoka jak najwyższy punkt, jaki jest w tej grze. Prawdopodobnie to będzie to albo to. Nie liczę tych jakichś tam wydm piaskowych tam z tyłu, bo one chyba są najwyższe ze wszystkich rzeczy, które tu są. Tam, nie wiem, czy tam się dotrzeć aż tak wysoko. Wydaje mi się, że nie, nawet nie będę próbował, bo to za dużo materiału będzie. To jest za dużo materiałów, no ja nie jestem w stanie aż tak daleko. No, ale można próbować zawsze, nie? Wydaje mi się, że zrobimy tak, że ja pójdę jeszcze troszkę wyżej, tak żeby być na równi o z tym punktem na przykład, coś takiego. I na tym punkcie budujemy sobie bazę. I tam na górze będzie baza. Ale jak już ją zbuduję, to nie jest tak, że to już koniec będzie, nie? Ja potem pewnie jeszcze zbuduję taką wieżę do góry, tak z czasem będziemy sobie budować. Zobaczymy jeszcze, jak będzie z tym naszym save'em, ile będziemy nim grać i tak dalej. Ale zbuduję po prostu jeszcze wieżę wyżej, tylko że tam już nie będzie bazy żadnej, tylko jakiś taki punkt widokowy się walnie, czy coś takiego, nie? <laughs> Czemu nie? Zawsze można coś takiego zrobić. A zaraz wam pokażę, jak to wygląda z góry. Zebrałem tutaj właśnie tych materiałów, które nam się teraz przydadzą, z ekstraktorów i pokażę wam, jak to będzie wyglądać z góry. To tak, jesteśmy na naszym, powiedzmy, widokowym piętrze. To będzie widokowe piętro, niedługo pewnie ogarniemy. Ale teraz zaczynamy od naszego widokowego piętra, czyli ostatniego. I idziemy do góry i zobaczcie, ile trwa wchodzenie do góry. Patrzcie na to, ile trwa wchodzenie do góry. Ja nadal wchodzę, wchodzę. Co nie? Idę jeszcze wyżej. Jeszcze wyżej. Jeszcze wyżej. Jeszcze wyżej. Każde kliknięcie to jest oczywiście jedno piętro, co nie? I jesteśmy na ostatnim, ostatnim piętrze. I tu sobie budujemy drabinkę. Pyk. No i tak wygląda ostatnie piętro. Jak widzicie, jesteśmy wyżej od tego tutaj. Jesteśmy prawie na poziomie tego. Jeszcze nie do końca na tym poziomie i to jest tylko jeszcze trochę od nas wyższe i może tam te skały jeszcze. Ale jesteśmy naprawdę super wysoko. Jak widzicie, dużo rzeczy nie widać już na dole, na przykład coś takiego jak roślinność i tak dalej, bo zbyt wysoko jesteśmy i render tam nie dochodzi. Ale widzimy koniec mapy. Tam jest, widzicie, że ta mapa jest kwadratowa i to jest koniec mapy, tam jest koniec dosłownie mapy tej całej. No tam na pewno nic nie ma, nie? No jesteśmy bardzo wysoko, wiecie, jesteśmy bardzo, bardzo wysoko. Ale to nie koniec, ja chcę iść jeszcze wyżej. To jest dla mnie za mało. Ja chcę wyżej, jeszcze wyżej. Pyk, i jesteśmy <laughs> o jeden wyżej. Dobra, ale to nadal za mało dla mnie, chcę jeszcze wyżej. Dobra, wiesz co, jednak nie będę budował tej bazy, jednak polecę jak najwyżej się da. Jeżeli po prostu w tym odcinku nie uda nam się tej bazy dokończyć całej i dokończymy ją po prostu w innym odcinku, ale dzięki temu będziemy mieć bazę najwyżej jak się tylko da w grze praktycznie. Bo nawet widać górę tutaj teraz. Ja pitole, to będzie mega dziwnie wyglądać, jak będziemy tak wysoko. Może, że nawet coś po jakieś tekstury się pobugują. Ja pitole, jak to wysoko jest, nie? Ale to jest wysoko. Kurde.
O dziwo widzimy nasze algi tam, nie? To jest też ciekawe, że widzimy je. Widać ten prawie cały statek, który jest. Ten cały teraz taki malutki się wydaje. On się wydaje taki... No inaczej go widać, nie? Bo widać go lepiej teraz, bo widzimy go z góry. Tego biomu w ogóle, tego biomu nie ma tam, tam nic nie ma, pusto jest. Widać jeden kwadracik jakiś, to tyle. Tam jest kanionowy biom. Zaraz widzimy kanionowy biom. Tam jak widzicie też jakieś skały daleko w tle, ale to jest tekstura, nie? To nie są już prawdziwe jakieś tam, znaczy to jest tekstura. Tak naprawdę większość tego to jest tekstura, nie? Jakbyś tam poszedł, byśmy wpadli pewnie poza mapę. W tekstury byśmy wpadli. No ale no powiedzmy, że te tutaj jest to bardziej realne, a tam to już dosłownie jest po prostu obraz. Tak, oto, to jest obraz, nie? To nie jest fizyczne w jakikolwiek sposób, to jest po prostu obraz wklejony i my sobie go widzimy. Możemy też sobie fajnie właśnie spojrzeć na niebo nasze, jak wygląda stąd i <laughs> zobaczyć planetę trochę, trochę lepiej. No bo lecimy dalej z tym, lecimy dalej. Jeżeli mi styknie materiału w ogóle, żeby jeszcze dalej pójść. Najwyżej się poczeka na następne materiały i się będzie robiło to dalej. No już Irona nie mam, niestety nie pokażę jak jest tam wyżej, bo nie mam Irona jednego. I musimy zejść całą drogę, o tak. A jak nasza terraformacja? Mamy 35% do insektów i mamy 238 MTI. Cudownie. Dobra, idziemy w to oto miejsce. Ja tu gdzieś po lewo mniej więcej byłem, latałem sobie. Pójdę w to oto miejsce i pochodzę sobie koło tych właśnie gór. I może znajdę tutaj jakieś niebieskie skrzynki, na to liczę bardzo. Zjedzmy sobie żarcie, bo po to wziąłem te żarcie, żeby sobie zjeść po drodze. Ach, nie ma to jak takie beansy na pustyni. Pyszniutkie. Dobra, czy jest jakaś ukryta skrzynka? Dziwne to są skały, nie powiem. Dziwne są. Tak jakby coś gdzieś tu miało sobie leżeć. No tu raczej nie powinien wchodzić, bo tu się tekstury walą, więc zakładam, że tu raczej <laughs> skrzynki nie będzie. Chyba że jakaś ukryta może, o której jeszcze nikt nie wiedział. Nie, jednak nie. Dobra, nieważne. Tu jest zdecydowanie raczej koniec mapy. Tu się nie powinno chodzić. Więc chyba przesadziłem trochę, jednak tu mi nie powinno być. Dlatego tu chyba nie będzie żadnych skrzynek. To dobrze, bo... Znaczy dobrze, to nie niezbyt dobrze, ale przynajmniej wiem, że tu nic nie ma, dlatego wiem, że to sprawdzone jest i nie muszę się o to miejsce gdzieś martwić. Jeżeli ktoś gdzieś was znajdzie tu jakieś skrzynki czy coś, to na pewno fajnie byłoby, jakby napisał. Choć wątpię, że takie skrzynki będą, szczerze. Raczej twórcy by nie umieszczali skrzynek w miejscach, które wyglądają źle, bo widać w nich błędy gry, w sensie no niedokończenia gry, może tak. Wątpię, że tego twórcy by chcieli. Tylko domyślam się, że tu raczej nic nie będzie. Bo tu wiadomo, tu już chodziłem, sprawdzałem, więc tu nic nie ma. Mogę zajrzeć do tych baraków, jeszcze tutaj są. Zobaczyć, czy coś tam jest w środku nich jeszcze zostało może. I nie, w środku nic nie ma, chociaż to może da się... Nie, nie da się niestety rozbroić. Myślałem, że by się dało. Tu też nic nie ma, dobra. To jest nasza tymczasowa baza. Ale fajnie, że tę bazę zbudowałem. <laughs> Naprawdę, naprawdę dumny jestem siebie, że tę bazę zbudowałem. Czy coś w niej jest? Kurde, nic w niej nie ma. Nie ma w niej skrzynek, zebrałem już wszystkie skrzynki. Dobra, zobaczmy, coś to jest. Proszę, niech tu będzie iridium trochę. Na pewno zostawiłem troszkę. Troszkę zostawiłem tylko iridium tutaj, tak troszkę przynajmniej, tak może jest jeden tylko. Dwa, trzy iridium.
Oj, oj, oj. Oj, oj, jeszcze troszkę. Tylko troszkę. O! Jest iridium więcej! O! Już myślałem, że nigdy nie wystrzelę rakiety. Już myślałem, że nigdy rakiety nie wystrzelę. Ale jest iridium jednak. Czy tu może więcej będzie? Nie, to już nie ma. Ej, chyba mi styknie. Chyba mi styknie na jedną tą. Na jedną rakietę z iridium chyba mi styknie. I iridium spadnie mi na ziemię. I wtedy spadnie iridium i może spadnie go tyle, że będzie go więcej niż normalnie wydałem na rakietę. I może będzie więcej niż 9. Przez co mi się pomnoży. I tak popomnażam je powoli, powoli, aż w końcu na plus wyjdę i będę mógł więcej rakiet robić. Proszę, niech tak będzie. O, to tą stronę mapy mamy obadaną. Jedną stronę mapy, jaką jeszcze możemy obadać, to jest ta strona z tymi takimi ruinami, powiedzmy. Z tym takim statkiem zepsutym, który tak wisi. To jeszcze będziemy musieli też obadać sobie. Jak to obadamy, to mamy tylko ostatnią rzecz jeszcze do obadania. Dosłownie ostatnią, to jest tam przy tym wodospadzie wielkim. I tam też sobie pójdziemy. Ale to chyba już nie w tym odcinku. Zobaczmy, ile mamy iridium. Jak mam sytuację z iridium. A zanim pójdę, to zbiorę sobie jeszcze może wodę. Do craftingów się przyda. Chcę mieć wody. Całą skrzynkę przyda się. A to się napije. A nie, ja jeszcze jestem napity na fulla. No dobra, nieważne. Kurde, pogubiłem się, zamiast wchodzić na dół, to ja wchodzę do góry. <laughs> Już się mylę, co się <laughs> dzieje w tej bazie, dobra. Najpierw woda. Tutaj wchodzi cała woda. Proszę cię bardzo, woda. Sulfur prawdopodobnie nie jest nieskończony, do tego proszę cię bardzo, sulfur, bądź tutaj się przydasz. Iridium, uwaga, ile mamy? Dobra, uff, uda nam się. Mamy ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nie, to jest 5, 10 i 12. Okej, czyli mamy 3 dodatkowe. Jakbyśmy jeszcze 6 znaleźli, to teoretycznie możemy dwie rakiety wystrzelać. To jest bardzo dobrze. Ale ja jeszcze teraz strzelać nie będę, bo ja chcę się skupić na tym, jak będę strzelał je. Bo ja się martwię tym, że nie zauważę tych komet z Iridium, które lecą, a ja chcę je wszystkie zauważyć i wszystkie tak jakby wykopać, jeżeli by je trzeba. Dobra, ten space food to ja zjem, a ten drugi sobie tutaj oddam. Te beansy sobie będę trzymał w ekwipunku, bo czemu nie? Gdzie mamy ice? Gdzieś ice mieliśmy, pamiętam. Ice, ice baby. Gdzie był ice nasz? Tu jest ice baby, dobra, pyk. I jeszcze aluminium. Kurde, cała skrzynka aluminium, o to chodzi. No bo beansy są moje, oddawaj. I mamy jednego Irona Mruska. Mrusek Irion masz tutaj. Dobra, pyk, to było na tyle w sumie. W następnym odcinku dokończymy sobie tą wielką wieżę i zrobimy na górze ogromną bazę. Tego bazę jak tutaj, tylko wiadomo, taki jeden płatek tylko. I zrobimy to sobie na górze, tylko że to jeszcze będzie jeszcze wyższe, nie? Pewnie tak, jak podzielić to na cztery części, to jeszcze taka powiedzmy 1/4, dodać na górę tylko 1/4 i tyle chyba styknie, nie? Albo nawet może trochę więcej. I tyle by stykło, wtedy będziemy wyżej niż wszystko inne, co jest na tej mapie. I zrobimy sobie na górze bazę i to będzie fajne. <laughs> Tak zrobimy. A i też wystrzelimy sobie oczywiście rakiety, zbadamy sobie tamto miejsce i zbadamy sobie jeszcze tutaj to miejsce. I to w sumie tyle. Ale to było tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Bye bye!